Cześć wszystkim, zaczynamy od Mercedesa. Jesteśmy na rynku legnickim, na rajdzie wiosennym aut zabytkowych. Zaczynamy w takim miejscu. Mamy tutaj Mercedesa, Skodę, Mercedesa, Mercedesa i jakiś taki busik, autobusik. To jest... Co to jest? To będzie... Podejdziemy, zobaczymy.
Czujnik jebnięty, tylko kostka była, zaczep łamany.
Mercedes. Zaczynali, zaczy, zaczynamy od Mercedesa i na Mercedesie skończymy. No to co? Lecimy dalej. Na legnickim rynku od takiego Fiaciny Cabrio. Co to za Fiat? Nie wiem, ale fajny. A za nim następny chyba Fiat. Zaraz zobaczymy. Mamy Rolls Royce'a, tak. B M K, Merc. O, i to co lubię najbardziej, Citroen. siedemdziesiąty drugi rok. Jeździłem takim. Maszyna jak nie wiem co. Hydraulika. Tak wygląda z tyłu. Super sprawa. E, dzisiaj mam C pięć. Też się, też się pływa. Tu mamy też cytrynkę, ale to już jest bez hydrauliki. W tle nie wiem, czy słychać. Tam są chyba próby, bo jutro ma być przysięga terytorialsów. Postaram się coś z tego też może będzie. Dzisiaj mamy zabytkowe auta w Legni-, na, na legnickim rynku. Tak wygląda to w tamtą stronę. Tak wygląda to w tą stronę. Trochę ludzi jest.
To jest chyba Jagi, o ile dobrze kojarzę. No Jaguar chyba. No oczywiście. V osiem silnik, o masakra. No tu angielski bus, wozik M G. Tak wygląda w środku. Fajnie, bo chyba będzie ten filmik taki z minimalną ilością cięć. Tu mamy Volkswagena Golfa Cabrio. Garbuska.
Ja багато машин Przysięgę składali.
A to nie jutro miało być, to chyba próby są. Dobra, i tutaj przytniemy. Idziemy zobaczyć tam na tą Golfinie, żeśmy skończyli. Byłem zobaczyć tam właśnie, upewnić się. Na pewno to są próby. Jutro to będzie przysięga tych terytorialsów, a dzisiaj mamy stare auta. Rajd, jak, jak to się nazywa, zaraz, bo zapomniałem, gdzieś tam na którejś karcie było napisane. Rajd wiosenny, zdaje się. O tak, rajd wiosenny. Tu mamy garbuska. Mamy dużo ludzi, fajnie w końcu, między ludźmi. Nie wiem, wiatr jest, nie wiem jak nie słychać. Tu mamy na Alfę Cabrio. Tak wygląda w środku. A tutaj co tu mamy? No, Volvo. Takie Volvo. Fajne też. No i co? Mustang. Kwintesencja motoryzacji. Tu ma z pięćset koni, ale takich prawdziwych. Jak nie lepiej. Ta zmiana, gałka zmiany biegu, to jest coś. Takim czymś się przejechać. Czad. Tak wygląda tył. To wyobraźcie sobie, jaki jest bagażnik. Trzymaj. Skoro tutaj on się zaczyna, a tutaj się kończy. Łóżko. O, jakie felusie. No mam tam, mamy jeszcze auta. Idziemy dalej. No na Mustangu no, trzeba było się zatrzymać. No,
No i zobacz. Idź, zaraz przyjdę.
mamy następne Volvo z takimi chowanymi oczami. A tutaj mamy naszą polską klasykę. To jest Warszawa.
Piękny lakier. Warszawa Garbata. Nasza polska motoryzacja to z Ruscy mieli taki właśnie samochód Pobieda, zdaje się, o ile dobrze kojarzę. To jest właśnie na wzór robione. Nie mogę zrobić,
Warszawa, F S O jest napisane.
bo to jest na podstawie Pobiedy, ale to jest Warszawa.
Panie, ja mam swoje lata.
No tutaj sobie z panem pogadałem, bo wspominaliśmy stare czasy. Tam gdzieś jeszcze jest, jak mówi pan, cytrynka jeszcze jedna, zaraz zobaczymy. Tu mamy takiego wolwiaczka, tu już mieliśmy. A tutaj mamy Ferrari. Czerwone. No, jak na Ferrari. Jak na Ferrari przystało. Ale po prawej stronie kierownica to trochę zepsute te Ferrari. Mietek. Też klasyk z Mercedesów. Dzisiaj a propos oglądałem film u chłopaków z Urbexu, historii Urbex, Willa Mercedesa. No to właśnie tego właściciela, właściciela tego, znaczy właściciela tego, co wymyślił tego Mercedesa. A dlaczego Mercedes? Nie wiem, czy wam powiem, a powiem wam na końcu filmu, dlaczego Mercedes. Kto wie, to wpisze w komentarzach, kto nie wie, to o, następny Mustang. sześćdziesiąty piąty rok, no to tamten też około tego będzie. Też ta wajcha. O, te światła. <laughs> Nie, no to jest czad. Tu mamy M G. Ale co, co dziwne, M G z kierownicą po lewej stronie. To jest, chyba nie jest y, zbyt częste, nie?
Właśnie jest bardzo często.
Tak?
dziewięćdziesiąt procent miało po prawej stronie.
Tak, a mi się, a mnie się wyda, widzi pan, to wy, wy, wyprowadził mnie pan z, z błędu myślowego.
dziesięć, a dziesięć procent nie miało. Większość M G zostało eksportowane do Stanów Zjednoczonych.
Aha, a ja jakoś...
A te dziesięć procent to zostało w Wielkiej Brytanii, to miało...
No i właśnie ja z, upor, z uporem maniaka właśnie kojarzę M G z Anglią. No to dlatego...
Tak, to jest angielskie, ale, ale większość pojechało, większość pojechało do Stanów Zjednoczonych.
No, no i dlatego, dlatego mówię, że...
Ten też jest ze Stanów już.
No, no i no to dlatego już wszystko wyjaśnia, dlaczego jest po lewej stronie kierownica. I to, to po, po prawidłowej stronie kierownica. <laughs>
A te wszystkie, a te wszystkie, które mają po drugiej, to są z Wielkiej Brytanii.
No, no Angole, no. No to pan mi wyjaśnił. Byłem przekonany, że M G to Anglia i większość Anglia, a to odwrotnie. <laughs> Znaczy, no, no, angielski samochód, to prawda, ale nie, niekoniecznie nie po, nie po prawidłowej stronie kierownica. <laughs> No i tutaj się myliłem. No, Sabik to też szwedzkie auto. Już chyba nie ma Saaba, o ile dobrze kojarzę. No to są każde auto inne. W sensie, że jak, jak u ruskich. Ponoć, jak Wołga. Każda Wołga niby takie same, a każda Wołga inna. Tak to, to było prawdopodobnie z Saabami, tak słyszałem, nie wiem, nie sprawdzałem. Tu mamy S L-kę, trzysetkę Mercedesa. A to, to się, to się nigdy nie, nie znudzi, to będzie auto. Będzie i będzie. No, mówię, jeszcze wrócimy, wrócimy jeszcze do tego Mercedesa na koniec filmu. A to już niebawem. Tutaj mamy Volkswagena. Ale co to za Volkswagen? Taką fajną walizeczkę ma na, na, na bagażniku, bo pewnie tu ma silnik. Volkswagen i tylko tyle jest napisane. Nie mam pojęcia, co to za Volkswagen. Ale fajne. Fajne, fajne. Dobra, tutaj mamy... Co my tu mamy? Taunus. Nie znam marki. Nie wiem, może... może... O. Taunus, co to za, fa, za, za marka, firma? Nie mam pojęcia. Pierwszy raz widzę takie auto, ale ma fajny wydech. Takie coś. No, niemieckie coś. Na niemieckich rejestracjach. A to Ford. Mm. Nie ma znaczka Forda, ale ma tego Taunusa. No. Fajna kanapa z przodu. Tutaj mamy Citroena następnego. Ale tutaj pani pozuje do zdjęcia, nie będziemy przeszkadzać. O, tak wygląda Citroenik. O. Tu mamy Garbatego. No, tu mamy Mietka. I to jest Mercedes. To jest dopiero Mercedes. Też ma kanapę, biegi przy kierownicy. Tutaj mamy następne auto, następne tam się już kończy. A my jeszcze zobaczymy sobie to, tutaj jest Ferrari. Pięknie wygląda, fajna skórzana kierownica. Ferrari Carrera. No, mamy następnego Mercedesa z drzwiami otwieranymi do tyłu. Tak to wygląda.
To są chyba kierunkowskazy tutaj. Tak. Takie klameczki ma. To jest Mietek. A tutaj mamy jeszcze większy, większego, że tak powiem, staruszka. Najlepsza jest deska rozdzielcza. Tapicerka skórzana. A, pięknie na nowo wykończone. Ale ładnie zrobione, ładnie, ładnie. Trzeba przyznać. Zapasik tutaj jeden z tej strony, drugi z drugiej. Yy, już odchodzę, już przepraszam, bo pan pozuje do zdjęcia, rozumiem, a, a, ja, a ja wszedłem w kadr. Przepraszam, przepraszam. O, to jest Opelek. Opelek, taki Opelek mamy. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy jeszcze Mercedesa, ale w kombiaku. No i tu mamy tego Citroena, co pan mówił, to mamy tam właśnie, ale w sedanie. Tam podda bliżej. No to właśnie tak, no to to jest ta hydraulika tutaj słynna. Jeździłem takim, tylko że właśnie w sedanie. Na opał to idzie jak burza.
W takim typie.
Yy, znaczy w takim kombi, nie? To też, też, też. Bo one zawsze były te łamane takie, ten, to właśnie to taką jeździłem Citroeną. O, no, tak, opał żeśmy do niej lali.
Spadisty tak.
Lepiej szła niż na, na ropie.
To co pan powie?
No, do, jeździłem do Karpacza. No, jeszcze przyczepkę.
Ja bym się, ja bym się bał.
Nie, no szła jak, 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 jak złoto, jakby, jakby to te paliwo było stamtąd. Kierunkowskazy miała fajne, bo miała tak na przycisk. Trzeba było przyciskać. Góra to lewy, dół to prawy. Zdaje się po prawej stronie. Takie miała.
Nie, to jest przy kierownicy normalnie.
Tutaj jest mama, a ja tamtą miałem, że taki miała przycisk, taki klawisz.
Tak, tak.
No. No i tu mamy Wolwiaka. Takie stare Volvo. Tyle tych aut jest. I tutaj kończymy. Rajd wiosenny zabytkowych aut, żeby nie powiedzieć starych. Kończymy, no i wyjaśniam, dlaczego Mercedes. Dzisiaj, tak jak mówię, obejrzałem film historii UrbexHistory chłopaków. Oni tam powiedzieli, ale ja już to wiedziałem dużo, dużo wcześniej, bo historia Mercedesa jest chyba ogólnie znana, ale Mercedes, bo córka producenta, nazwijmy to tak, tego co wymyślił, nazwę Mercedes, znaczy nazwę Mercedes. I to jest imię, imię córki. No i tak zostało Mercedes, no i teraz to jest klasą.
Zapraszam do, do chłopaków na Urbex History. Dzisiaj tam film puścili. Dzisiaj albo wczoraj. Już nie wiem. Dzisiaj oglądałem, o tak. Eee, Willi Mercedesa. Willa Mercedesa, no. Warte zobaczenia. Tam też jest trochę historii opowiedziane. Dobra, ja dzisiaj już tutaj kończę. Tyle ludzi. No i co? Jak dotrwałeś do tego momentu, to wiadomo, like, sub jak nie subujesz, dzwoneczek i te inne sprawy, jak cyferki rosną, jest fajnie. Dzisiaj mojej gęby żeście nie oglądali, także y, może jutro y, z przysięgi terytorialsów coś nagram. Na razie, cześć, pozdrawiam.